W Canal Plus gwiazd nie musimy podglądać. Same szeroko otwierają okna, prezentując rodzinne rozrywki, ćwiczenia gimnastyczne, drobne zabiegi kosmetyczne, czasami małe nieporozumienia towarzyskie. Codziennie zabierają nas w nową podróż. Jeden dzień można spędzić z Anne Hathaway. Innym razem z Jamesem McAvoyem wziąć udział w spisku. Albo z Pawłem Małaszyńskim i Iloną Ostrowską wyruszyć w niebezpieczną misję do Afganistanu. W Dniu Muzyki zobaczyć Kasabian w akcji oraz Trudne życie ikony Michaela Jacksona. W razie większych kłopotów Rowan Atkinson reaktywuje Johnny'ego Englisha. Na przykład gdyby pod lodem znaleziono zabójcze coś. Nie musicie jeździć do kina. Filmy pazdziernika w Canal Plus.